Trzy, dwa, jeden, jedziemy.
Bardzo fajna przygoda.
Na pewno jest sporo zabawy, sporo też nas uczą tutaj instruktorzy. W codziennych warunkach nie możemy sobie tak poszaleć.
siedem sekund lepiej.
Dobry masz odruch, wiesz, w którą stronę trzeba kręcić kierownicą, tylko odpuszczasz.
Cześć, Piotrek Łukaszewicz, warsztat kropka p l. Jesteśmy na torze DriveLand, niedaleko Warszawy. Tutaj Textar zaprosił swoich klientów, głównie właścicieli warsztatów samochodowych, mechaników, na spotkanie na torze, gdzie można poćwiczyć własne umiejętności za kółkiem. Jest płyta poślizgowa, są tory. Tutaj też są zadania związane z serwisem hamulców. To spotkanie promujące inicjatywę marki Textar, Textar Brake Clinic. Inicjatywę, która polega na tym, że ekspert techniczny tej marki odwiedza warsztaty, odwiedza serwisy, pomaga w rozwiązywaniu problemów z serwisem hamulców.
To jest tak, taka trochę nauka przez zabawę, bo jak się okazuje, tutaj na początku naszego spotkania padały pytania związane właśnie z techni-, z technikami bezpiecznej jazdy i z tym, jak się samochód zachowuje. Wydawałoby się, że mamy tutaj grupę taką, która jest bardzo mocno doświadczona w zakresie prowadzenia samochodu i właśnie tych technik jazdy. No okazuje się, że jednak mimo wszystko tej wiedzy trochę brakuje i, i trzeba ją uzupełniać. I to, taka forma właśnie trochę zabawy też pomaga taką wiedzę, wiedzę propagować. A my z naszym produktem, który jest mocno związany z bezpieczeństwem, z, właśnie z hamowaniem, z tym, jak się samochód w trudnych warunkach na drodze może zachować, no mamy tutaj taką spójność. A oprócz tego mamy tutaj również moduły praktyczne, w których można zweryfikować również swoje umiejętności warsztatowe, tak? I zdobyć wiedzę, która, mamy nadzieję, pomoże jeszcze lepiej pracować z naszymi produktami i obsługiwać klientów, właścicieli samochodów.
Wrażenia są super. Najbardziej podobała mi się płyta poślizgowa, na której raz udało mi się prawie że przejechać bezbłędnie.
Jeżeli auto nie skręca, to nie pogłębiaj skrętu, tylko zdejmij nogę z gazu, daj autu odzyskać przyczepność.
Tematy, których na, na co dzień człowiek się nie spotyka, więc tor, płyta, poślizgi kontrolowane i takie inne rzeczy. No, bardzo przydatne i ciekawe.
Dwa prawe, dwa lewe.
Na stojaku zamontowano prawą zwrotnicę pojazdu. Trzeba było sprawdzić poprawność montażu tarczy oraz klocków hamulcowych. W razie potrzeby usunąć usterki, czyli poprawić ten montaż i na koniec dokonać pomiaru bicia bocznego tarczy. W tym wypadku ta tarcza została prawidłowo zamontowana. Wcześniej też jednym z błędów, który został spreparowany, została posmarowana Piasta koła smarem i te bicie po zamontowaniu tej tarczy na smar wynosiło zero przecinek zero siedem milimetra, czyli przekraczało o te dwie setne dopuszczalne parametry, czyli luz nominalny tego zacisku. Na zadaniu mieliśmy oczywiście klocki kierunkowe, prowadnicę, sprężynka. Generalnie można było popełnić czternaście błędów. Wszystkim grupom udało się wyeliminować co najmniej dziesięć z nich. Najważniejsze klocki kierunkowe zostały zamontowane poprawnie. Do klocków kierunkowych dołączona jest instrukcja do opakowania. Prowadnica akurat w tym zestawie, jeśli chodzi o zacisk typu A T E, same sworznie wkładane na sucho, gumka z odpowiednim smarem wkładana w pięść zacisku. W naszej ofercie szkoleniowej Textar mamy szkolenia takie typowo warsztatowe, formuła Brake Clinic. Raz w miesiącu mamy taką sesję webinarów o klockach kierunkowych, o chemii hamulcowej i o biciu bocznym tarczy. I też robimy spotkania z mechanikami i każdorazowo na, na moich szkoleniach najważniejsza jest interakcja i po prostu prowadzimy otwartą, żywą dyskusję. Nie jest to tylko sama prezentacja, tylko rozmawiamy, kto z czym się spotyka i omawiamy wszystkie te przypadki.